I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing.
Policja wypuściła Magdę na wolność, ponieważ nie miała przy sobie żadnych substancji, o których mówiła Doris. Dziewczyna po wyjściu z komendy myśli, co dalej ma zrobić. Wpierw udaje się na spotkanie z Natalią, ponieważ chce jej wytłumaczyć te całe zajście, którym chcąc nie chcąc była świadkiem. Podczas spotkania Wolska wyjawia swoją tajemnicę odnośnie wyroku w zawieszeniu za sprzedaż. Natalia jest bardzo zaskoczona tym, co słyszy, ale Madzia tłumaczy jej, że nie była wielkim guru, tylko załatwiała to swoim znajomym. Dziewczyna też chce być szczera ze swoją nową przyjaciółką. Wyjawia jej, iż przez takich jak ona jej pierwsza miłość zmarła, po czym odchodzi. Powiem wam szczerze, że to raczej koniec wielkiej miłości Magdy, bo po pierwsze, dziewczyna raczej nie chce mieć styczności z takimi ludźmi. Dwa, nie weźmie sobie ex, skoro jej pierwsza miłość zmarła przez takich jak Magda. I raczej Natalia nie będzie chciała słuchać wymówek typu kiedyś to robiłam, a teraz jestem innym człowiekiem. Dlatego też dałem taki tytuł, ponieważ wiem, jak to działa. Ja na przykład też nie chcę mieć dziewczyny, która miała z tym styczność, także wiem, o czym mówię. Też jest racja taka, iż nie powinno się oceniać ludzi po ich przeszłości. Lecz w tym przypadku może być od tego małe odstępstwo. No cóż, przeszłość jest tatuażem i nikt go nie zamaże. Moim zdaniem szkoda, że im nie wyjdzie, bo miałem nadzieję, iż Magdzie w końcu się ułoży. No cóż, nie ta, to będzie inna. A ty jak myślisz? Magda zasługuje na szansę?